Siemanko widzowie, z tej strony Kwaczek.pl. Nagrywamy dzisiaj Road to Champion albo Road to Unreal nawet. Lecimy, dawno mnie nie było, poznajcie mojego brata.
Cześć, z tej strony Miki, czyli Podłoga 7, no i tak jak brat mówi, to dzisiaj gramy.
No, życzę miłego oglądania. Lecimy. Ej, dobra widzowie, jeśli chcecie, żebym kupił mojemu bratu jakąś emotkę czy coś tam tego, serio, zostawiajcie lajki i nie wiem, napiszcie w komentarzu, podajcie tą minutę i napiszcie w komentarzu coś w stylu emotka dla brata. Dobra. Patrzymy.
Jeszcze nie poszedł. Kurde, ja serio muszę naładować tego pada, bo jak tego czarnego, bo jakby ja strasznie ten na tym no, słabo słyszę.
Ty strasznie co?
Czekaj, sprawdzę innego czarnego pada.
<laughs> Innego czarnego pada. Weź. Kolego. Kolego, ty nie wiesz, co ty mówisz w ogóle. Jeszcze powiedz może praca i zaświadczenie do pracy. Co, Miki? A.
Zmieniałem pada.
Dobra, no to jeszcze może powiedz tego. Praca i zaświadczenie do pracy, co nie, Miki? Mam broń, mam broń.
Nie. No, to może, zobaczymy.
Ale ja słaby jestem.
No co, dobra, bo my tu gramy teraz.
Dobra, L.
Leci kolejny.
Ata selerata.
Mam go. Nic nie dostał, tu jest.
Dobra, wiem, że mówisz.
Dodałem.
Dzięki za info.
Leci do ciebie, leci.
Wow, widzę go. Ślepy nie jest.
Dobra.
Tam.
Dzięki. Jestem tragiczny w tą grę.
No, jesteś.
No wiem. Ej, tu...
<laughs>
A, dobra, otworzyłeś tę skrzynkę, dobra.
No. Słaby też jestem. Dobra, tu jest typo. Czemu mi ciągle piosenka leci z tego, jak wyskoczy z busa?
No bo tak, bo sobie ustawiłeś.
No ale to jest tylko po wyskoczeniu z busa, a nie ciągle.
Nie wiem.
Nie! Nie! No ja PDD!
Nie wiem.
No właśnie. A ja grałem na konsoli w Riders Republic. Cholera go.
Mhm. Ogólnie teraz Riders Republic jest darmowy, więc mógłbym sobie sprawdzić.
Nie, nie jest darmowy.
Aha. Jak wszedłem ostatnio, to dostałem taką informację, że Riders Republic od dzisiaj jest darmowy.
Nie jest. Ta. Od dzisiaj do końca tego. Do końca tygodnia, chłopie. Możesz sobie przetestować.
Strefa niskiej grawitacji.
Myślisz, że...
Aha, no to GG. To się pobawiłem. Bye bye, koledzy. Aha, ja nie mogę uciekać nawet, bo w podskokach jak będę uciekał, to mi gówno to da. Dostanę 360 pump shot. Kiedy będę w podskokach uciekał. O, typo. Net.
O, tam jest drugi.
No i super, prawie że dostał, tylko że ty stałeś w moim miejscu. Dobra, chodź, uciekamy, bo to jest za dużo typów. Chodź, masz MK, on mi.
Dobra.
MK on mi.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Chodź tu. Masz, masz, masz. MK, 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 tu jest on mi. MK.
A ja mam zieloną.
A no to uciekamy. Dostał 90, on maloła. Krak. On jest krak, no nie mogę wyskoczyć z tego okna. No. Gdzie on uciekł?
Wychodzą, wychodzą.
Biegnę, biegnę. On na tobie jest?
Tak, ja go ciągle gonię.
Gdzie on może być? Plecy. Dostał krak. Typ on mi dead. Teraz jeszcze drugi. Dead.
Super, ja się go... No właśnie, ja go ciągle goniłem.
No wiem.
Żebyś wiedział, gdzie jest.
A tutaj był jego teammate, nie? Który próbował mnie zabić. Ale coś mu nie pykło.
Aha.
Chodź do mnie. Mam spleszę.
Dobra, czekaj. A, spleszę masz? Dobra, biegnę. Dobra, ja już mam fulla.
Są tylko 3 kile w całym teamie.
Aha. No tak, bo to twoje.
No właśnie, to co ty szpącisz, że tam, że mówiłeś, że masz killa?
I nie, że ja ciągle gonię gościa.
Nie mówiłeś wcześniej, że ktoś ci zabił twoje, że zabiłeś typa i dostałeś killa.
I ty go skillowałeś.
Oni mają white.
Nie, że ty zabiłeś
Dostał krak? Dobrze.
Jezu, zabiłem.
Uciekaj.
Jezu, jak się...
Oni... Ej, on go idzie resetować. On kupił kartę.
Podjeżdżam.
On kupił kartę. Dead. Wole, dostał double.
Aha.
Tak szkoda ci używać mózgu? Kolego. Wsiadaj tu. Lecimy.
A wiesz, że Premiere Pro jest za darmo na tym, na iPhone'ach? A na Samsungach jeszcze nie ma?
Aha.
Bo to jest, a Premiere Pro jest dużo lepszy od CapCuta.
To fajnie.
Do kogo ty strzelasz?
Nie, bo tutaj jest gościu, który dostał ode mnie całkiem dużo.
Leci? Dostał. Dostał. No i zniknął w powietrzu. A ile dostał dokładnie? Bo on już może mieć itemy.
Parę razy po 7.
No właśnie, po 7, no to bardzo dużo. Wiesz, że mogliśmy go od tyłu po cichu wziąć, a ty już mu pokazałeś, gdzie jesteśmy? No może mnie... Właśnie o tym mówię, że może mnie zaskoczyć. On jest na hita. No proszę cię! No proszę cię, Miki! Weź go zabij. Dobrze, lecz! Macy zbieram. Niezłego masz aima, kolego.
<laughs> Tylko że on skakał jak porąbany.
No i co z tego? Masz strzelbę, pompkę. Teraz leczenie mi trzeba znaleźć.
To tu masz chesta.
Gdzie? Mam teraz 4 pomidory tylko.
U góry.
Wow. Dostał krak. White, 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 white. Kolejny. Ej, pomóż mi. Leczy się.
Biegnę.
Taka aura dziwna.
Plecy, plecy, plecy.
Dostał. Pomóż. Ja muszę uciekać.
Plecy mam.
We pomu.
A mnie jeszcze...
Wiem, że plecy, ale muszę uciekać. Gościu jest na hita, na hita, na hita. Dawaj go, lej go. Zabij go. Uciekaj. Jakby dobij go, dobij go, dobij go.
Czekaj, może zdążę. Bo on mnie nie wie, nie wie.
Zdążysz, zdążysz, zdążysz. On o tobie wie, on o tobie wie. Dead?
Minty aura.
Wow. Wiem, że Minty aura, ale muszę uciekać. Dobra, to na tyle z tego odcinka. Miłego dnia, nocy, czegokolwiek. Elo.